Robimy już tutaj dwunasty rok, robiliśmy otwarcie sezonu, no i tutaj z księdzem wspólnie podjęliśmy decyzję, że warto zrobić zamknięcie sezonu i w tamtym roku udało nam się pierwsze zrobić, zorganizowaliśmy i teraz robimy drugie, no z efektem widać jakim, bardzo dobrym.
To jest wielka radość, kiedy myślę, że i my jako kapłani widzimy wiernych naszych, którzy tę samą pasję podzielają co my. No i myślę, że oni też się cieszą, że są tacy księża, którzy również tą, tą pasję, te, te pasję razem z nimi dzielą. Przede wszystkim no, gromadzi nas Chrystus, a w jaki sposób my do Niego docieramy, to już jest drugorzędna sprawa. Jedni przyjeżdżają autokarami, inni przychodzą pieszo, my na motocyklach.
Staramy się zawsze być na tym właśnie rozpoczęciu, poświęceniu właśnie no. motocykli, żeby ten sezon zacząć i skończyć. I skończyć.